Za wiarę, za króla, za prawo. Tymi słowami król Polski August II Mocny 1 listopada 1705 roku ustanowił najwyższe odznaczenie państwowe Order Orła Białego. Przyznawany był tym, którzy ukochali ojczyznę, walczyli w jej sprawie, a przede wszystkim troszczyli się o jej dobro. 22 czerwca 1792 roku król Polski Stanisław August Poniatowski ogłosił ustanowienie Orderu Virtuti Militari dla tych, którzy w boju przyczynili się do obrony lub zwycięstwa naszej ojczyzny. Odznaczenia były nadawane tym, którzy zasłużyli się w boju. Żaden żołnierz nie wygrywa bowiem wojny sam. Wojny wygrywają armie. To wtedy dokumentuje się dokonania i bohaterskie czyny tych, którzy walczyli. O jednych wiemy, o innych nie. Ci, których przypadki zostały udokumentowane, jak najbardziej zasługują na odznaczenie. Także ci, którzy otrzymają je pośmiertnie. Nasza ojczyzna pełna jest grobów bohaterów, ludzi, którzy złożyli najcenniejszą ofiarę, ofiarę z własnego życia. Czy także Kościół zna jakieś ordery, które nadaje ludziom za bohaterstwo i dobro wykazane w imieniu Kościoła? Owszem, takim odznaczeniem jest dekret o heroiczności cnót, konieczny w procesie uznania kogoś za świętego. Dzisiaj, kiedy obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych, warto porównać Kościół do armii Boga. Ta armia toczy nieustanny bój, bój, który błogosławiony Bronisław Markiewicz nazywał bojem bezkrwawym. Wierni walczą o zbawienie, o to, aby po śmierci przyznany im został tytuł świętego lub błogosławionego. Święci, których znamy z imienia, to dobrze udokumentowani bohaterowie naszej wiary. Ich życie, pisma i świadectwo są namacalnym dowodem na to, że już dzisiaj przebywają w niebie. Ale Kościół nie jest wcale taki skory do ogłaszania kogoś świętym. Czeka na cud, czyli nadprzyrodzone potwierdzenie z nieba, że dana osoba znajduje się w niebie. Heroiczność cnót oznacza, że człowiek współpracował z łaską Bożą, że nie poddał się w walce o własne zbawienie. A zatem, kiedy mówimy o uroczystości Wszystkich Świętych, to wspominamy przede wszystkim tych, których Kościół za takich uznał. Ale ta definicja wcale nie wyklucza tych, którzy są bezimienni, co do których nie zebrano wystarczających dowodów na ich świętość, a być może znajdują się w niebie. Myślę, że takich bezimiennych świętych może być naprawdę bardzo wielu. To ludzie, którzy w cichości i pokorze życia realizowali swoje powołanie.
Być może nawet niektórzy wcale nie uważali ich za świętych, ale oni żyli w głębokiej przyjaźni z Bogiem. Dokonywali dzieł, które nie pozostawiały po sobie śladu, a jednak były wypełnieniem woli Bożej. Warto może dzisiaj pomodlić się do bezimiennych świętych, do świętych, którzy nigdy nie zostali kanonizowani, a są w niebie, bo wydaje się, że są to trochę zapomniani święci. Być może są wśród nich także nasi przodkowie, ludzie, którzy wykazali się męstwem wiary, herosi miłości, ludzie pełni nadziei. Uroczystość Wszystkich Świętych napełnia nas radością, że Bóg nie odmawia nikomu nieba, że to nie jest Jego kaprys, aby ludzie weszli do przyjaźni z Nim. Bóg zaprasza wszystkich. Bóg daje wszystkim odpowiednią łaskę, aby mogli osiągnąć świętość. Myślę, że bardzo się zdziwimy, kiedy już wejdziemy do nieba. Okaże się bowiem tak naprawdę, na czym polegała świętość człowieka i w jaki sposób zdobywano świętość. Wydaje się bowiem, że ilu ludzi, tyle dróg do świętości. Nie da się powtórzyć drogi świętej siostry Faustyny, świętego Augustyna, świętego Ignacego z Loyoli. Każdy z nas ma swoją drogę do świętości. Każdy z nas wejdzie do Królestwa Niebieskiego przez inną bramę. Bogu niech będą dzięki za to. Bóg wie, że każdy z nas jest inny i potrzebuje odpowiedniej dla siebie drogi. Rację miał bowiem filozof, mówiąc, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Żyjemy w różnych czasach, w różnych okolicznościach, a i Bóg potrafi przed nami stawiać przeróżne zadania. Napełnieni miłością pragniemy dostać się do nieba. Chcemy zobaczyć tych, którzy w podobny sposób, a może właśnie w niepodobny sposób, także cieszą się chwałą świętych i błogosławionych. Dzisiaj, kiedy obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych, Kościół podaje nam niezwykłe fragmenty z Pisma Świętego. Najpierw czytamy Apokalipsę i widzimy w niej wizję świętego Jana Apostoła, który patrzy na przyszłość Kościoła, na świętych, którzy przebywają w niebie. Ciekawa sprawa, dlatego że jeżeli czytamy ten fragment, od razu rzuca się w nasze uszy liczba, którą podaje Jan. Otóż widzi on liczbę opieczętowanych, którzy stoją przed Bogiem. To 144 tysiące. Kościoły protestanckie i ich interpretacja Pisma Świętego mówi, że zbawionych będzie zaledwie 144 tysiące osób. To niewiele, jak na całą ludzkość żyjącą we wszystkich czasach. Ale protestanci chyba nie doczytali Apokalipsy, bo już w następnym zdaniu pada sformułowanie, w którym Jan Apostoł widzi całą rzeszę ludzi, tłum nieprzeliczony, z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Sama zaś liczba 144 tysiące To symboliczne 12 razy 12 tysięcy, a zatem Jan ma na myśli pełnię pełni. Oznacza to, że w niebie znaleźli się ci wszyscy, którzy na to zasłużyli. Nie brakuje nikogo. Każdy, kto skorzystał z łaski Jezusa Chrystusa, znalazł się w niebie. Owszem, może nas intrygować, jaka będzie liczba zbawionych. Zresztą Pan Jezus odpowiadał na to pytanie, kiedy w Ewangelii zapytano go, czy tylko nieliczni będą zbawieni. Jezus odpowiada w wymijający sposób. Oczywiście jako Bóg zna liczbę zbawionych, ale mówi, że wielu będzie usiłowało wejść do Królestwa Bożego, ale nie wejdą. Dlaczego taka odpowiedź? Dlaczego Pan Jezus nie podał konkretnej liczby? Chyba przede wszystkim dlatego, żeby nikt nie pomyślał, że jest jakaś z góry ograniczona liczba zbawionych, ludzi, którzy przychodząc na ten świat są predestynowani do zbawienia. Każdy człowiek, który rodzi się na tym świecie, jest przeznaczony do nieba. Pytanie tylko, czy sam wykorzysta łaskę, którą daje mu Bóg. Dzisiejsza Ewangelia też nie jest przypadkowa. W uroczystość Wszystkich Świętych czytamy kazanie na górze, a w nim szczególny fragment, 8 błogosławieństw. Gdyby zaprosić kogoś, kto zajmuje się reklamą, to mógłby bardzo negatywnie ocenić Ewangelię o tym, jak Pan Jezus zachęca do Królestwa Niebieskiego, bo mówi, że szczęśliwi będą ci, którzy są ubodzy w duchu, że szczęśliwi są ci, którzy się smucą, szczęśliwi są ci, którzy są cisi. Czy rzeczywiście ubodzy w duchu są szczęśliwi na tym świecie? Wydaje się, że tacy ludzie są pogardzani. Czy rzeczywiście szczęśliwi są ci, którzy się smucą? Przecież nieraz są posądzani o nieradzenie sobie z życiem, o celowe wywoływanie w sobie depresji. Czy rzeczywiście szczęśliwi są cisi, ludzie, którzy cicho siedzą i nic nie mówią? Przecież takich ludzi świat często określa jako nieporadnych. Czy szczęśliwi są ci, którzy są miłosierni i sprawiedliwi? Czy rzeczywiście szczęśliwi są ludzie czystego serca? Po ludzku wydaje się, że świat odrzuca takich ludzi, że wcale nie są szczęśliwi. Ale miarą ich szczęścia jest to, co przeżywają wewnątrz siebie. To właśnie ubodzy, smutni, cisi, pragnący sprawiedliwości i miłosierni mogą spać spokojnie, mają czyste serca, wprowadzają pokój. Miarą tego, czy jesteśmy gotowi na zbawienie, na to, aby wejść do nieba, jest chyba nasz sen. Wielu ludzi nie może spać, dręczą ich wyrzuty sumienia. Ludzie błogosławieni zasypiają szybko, nie budzą się w nocy. Są pewni tego, że Bóg uratuje ich swoją łaską, że po ludzku zrobili wszystko, aby dostać się do nieba, a zatem mogą spać spokojnie, bo nie ma dla nich różnicy, czy obudzą się rano, czy też nie. Są błogosławieni, to znaczy szczęśliwi, mają pełny udział w niebie i już dzisiaj cieszą się świętością, chociaż świat nazywa ich zupełnie inaczej. Może warto dzisiaj zastanowić się nad naszym snem. Czy śpimy dobrze? Czy dręczą nas wyrzuty sumienia? A może jest nam wszystko jedno i obojętnie traktujemy nasze zbawienie? Bez tego nigdy nie zapragniemy Boga, nigdy nie osiągniemy świętości. Nie będziemy mieli udziału w tym, co Bóg nazywa naszą największą radością.